Gratulacje, po ostatnim OS-ie udało Ci się wspiąć na pozycję lidera rajdu Wisły.
Tak, to bardzo pozytywna informacja dla nas była, jak dojechaliśmy do mety i zobaczyliśmy wyniki. Natomiast myślę, że gdybym był na miejscu Wojtka, to raczej nie szedłbym wszystkiego, ponieważ patrząc na klasyfikację Mistrzostw Polski, jego sytuację, klasyfikację rajdu i to, co dzisiaj przytrafiło się Tomkowi i Maćkowi, to ja na jego miejscu bym tutaj nie walczył o zwycięstwo, tylko po prostu spokojnie dowiózł pozycję numer 2. Trudno mi powiedzieć zatem, na ile on po prostu wykorzystał wszystkie swoje umiejętności, co oczywiście nie umniejsza mojej radości, bo wygraliśmy dzisiaj dużo odcinków specjalnych, wliczając te, na których się wychowywałem, mogę tak powiedzieć, ponieważ stawiałem pierwsze kroki, uczyłem się opisu i no, to było istotne z punktu widzenia jakichś moich ambicjonalnych, wewnętrznych celów, które sobie założyłem.